Siem... Siemanko, ziomeczki, z tej strony Bartek. I dzisiaj będzie odcinek na Xboxie. Szymon tam sobie coś robi. Nie wiem co.
Bartek sobie obciąga.
Pokażę wam dzisiaj...
Bartek sobie obciąga.
Nie, na pewno. Dobra, nie słuchajcie go. Wytnę ten pierwszy moment. Dzisiaj pokażę wam, jak przejść wszystkie... Jak przejść y, wszystkie rzut, treningi na rzutach wolnych.
Do kogoś to interesuje, wiesz.
No tak. Może niektórzy nie wiedzą.
Dobrze! Kosa, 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 kosa! Bartek kosa!
Pokaż.
A dał się nabrać.
Wiedziałem. Macie tu FIFA i ej, FIFA. Może nie będzie jakiegoś... Nie będzie wszystkiego widać, ale... Bo mam... Ja z telefonu nagrywam, a nie ma takiej... A telewizor mam tak dziwnie postawiony. Za niedługo będę miał przemeblowanie, więc wtedy będę mógł nagrywać. Fajnie.
To, ale kosa teraz powiem, na serio, kosa.
To pokaż.
Trafi.
Nie.
Elder Fish.
No to pokaż. Nie trafił nic, nie słuchajcie go.
No do... Trafiłem!
Kłamie wszystko.
Wierzcie!
Nie wierzcie.
Lepszy jestem.
Nie wierzcie mu nic. Nie, nie subskrybujcie go.
Zamknij chuja. Ej, wpadła mi ta sama broń, patrz.
Nie no, wiem jak zrobiłeś. Dobra. Co ja robię? Wchodzimy w Skill Games. Wchodzimy w te rzuty wolne, czyli free kicks.
Messi to chuj.
Messi będzie je wykonywał.
Messi to chuj. On, on, on sobie obciągał ze starym. La, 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 la.
Nie tam. No nie słuchajcie go.
Nie słuchajcie go. Jak się obciąga. O!
No, pierwszy rzut wolny trafiony.
Trafiał do bramki, bo jego mama rozszerzała.
Oj, naprawdę taki idiota, że...
Zboczeńcu!
Messi, knuckleball. Kurde.
Ale żul nie trafił. Menda piłem.
Knuckleball? Dobra. Pierwsze przeszliśmy. Teraz już to jest drugie ćwiczenie na wyczucie siły.
Ja już te rzuty wolne umiem strzelać. No, tym razem obronię na was. Ale knuckleball. Teraz sobie wykonamy knuckleball.
Daj z siebie wszystko! Daj z siebie wszystko!
Jak Państwo widzieli. Teraz też będzie knuckleball.
Ktoś przyszedł.
Spojenie. A teraz kolejny knuckleball. No, ostatni strzał. Oba. Teraz ostateczne. O Boże święty, co ja zrobiłem? Zmyśliłem, przepraszam, od nowa muszę.
Masi.
Restart.
Kosa.
Kurczę, co ja robię?
Kosa, ale przeleciała. Grotto na Star Treku.
A nie. Okej, jeszcze raz, co ja robię? Dobra, od nowa.
Co to był takie kroki?
Suarez.
Ja nie mogę. Paniusia. Kosa przeleciała.
Dobra, Neymar.
Zostaw tu to, to bojowisko. Znowu Grotto na Star Treku. Nie. M P dziewięć dziewięć. M P dziewięć.
Widzicie? No. Potem widzicie, jak to ma się robić tutaj tak obok. Teraz.
Kosa. Przeleciała. Nie, nie było.
No co, nie trafiłem, o Boże.
A zgodzę się, że nie trafiłem?
Ale nie, ja nie trafiłem. Po raz drugi. Przepraszam. Za... Nie!
Zwalił.
Teraz jest dobrze. Jest dobrze.
No zaś grotto, ja nie mogę.
Teraz robimy tak. I naciskamy Y, żeby zrobić tak i tak. No, i teraz mamy te bonusy, pointy. Przeszliśmy. I teraz mamy takie strzały. I wam spróbuję pokazać, ile ja nabiję.
Ile tu musisz pobić?
Tu, tu nie, tu to jest już wyzwanie treningowe. Dobrze. Teraz może być siłowy strzał. Bo tu mamy obok bramki siłowy strzał. Tu musi być drive and shot. To też podkręcenie. Okej, cztery. Teraz chyba też może być... Nie.
Jezu.
O, tu to możemy tak zrobić. Ależ knuckleball. Drive and shot.
Kosa.
Dobrze, dobrze.
Kupiłem.
Nie będzie. Ale w podkręcenie. Knuckleball? Knuckleball.
A ile miałeś w wyzwaniach treningowych takich?
Nie wiem. Staram się widzom pokazać teraz, ile umiem. No chyba... Nie wiem, ile miałem w sumie. Nie pamiętam. O, to już trochę za lekko.
Ostatnia paczuszka. Może?
Jest dobrze. Za lekko.
A dobra.
Tak wiedziałem. Tu można zrobić taki knuckleball. Jeżeli się uda, nie uda się.
Idę po muzyczkę.
Znowu za lekko! No tutaj jest tak, Szymon przyszedł
Dopiero dwanaście?
tysięcy.
Neymar ma lepsze.
Ostatni. To nie zrobi.
Ne.
Nie zrobił już serio. To jest...
No daj, spróbuję.
Nie, ty nie. No. To koniec poradnika.
Mogę jeszcze dopływać?
To teraz Szymon zagra te wyzwanie treningowe i będzie koniec odcinka.
Prób. Wolę.
Nie ma Neymara. No to weź go, on ma słabe rzuty wolne.
Już? Ale stout powstaje. Bum. Leci.
Nie weź nawet jak to zrobić.
No.
Za mocno.
Nie jestem taki obcykany w to.
Ty ogólnie za lekko strzelasz czasami. Tak na, jak na przykład w tych momentach. Za lekko.
Jaki bug! O M G. Jak nie wiecie, co to znaczy, to pytajcie w poradniku. O M G. Po prostu czyste O M G. Puść to.
No Szymon po prostu tak wykonał rzuty wolne. No co mówił, że to takie banalne.
No Boże! Jezu, ta piosenka to... Taki Żyd pisał chyba. Jest, Jezu! Dobrze! Neymarito.
Wow, nabiłeś mi tylko siedemset.
Za lekko. Już tysiąc jest.
O Boże!
Co?
Wow! Trafiłem! It's magic!
Wow. Masz rzuty wolne jak amator.
Что если любишь, то простишь. И каждый раз при встрече сердце бьется все сильней.
Jak Bejmer.
Не надо, нет, не надо лишних слов. Я ведь сказал тебя люблю, и на этом все. При виде тебя, родное сердце просто мое тает.
Jezu, zaś.
Твои глаза, твоя любовь ко мне проникает. Я чувствую твой вздох и твое прикосновение. И для меня ты все, то, что нужно в этом мире.
Co nie umiesz strzelić rzutu wolnych?
Wow, ty masz Xboxa na co dzień. Sobie kup.
To będzie na tyle w tym poradniku. Na razie. Tu macie jeszcze raz jaki Szymon nabił rekord. dwieście. Tu. dwieście trzydzieści.
Jakie bugi, nic w tym telefonie nie widać.
Dobra, to na razie.